Hej kochani, witajcie w moim najnowszym odcinku, z tej strony wasz ulubiony chory Beautyboy. Dosłownie, jestem tak chory, jeszcze chwilę temu, jak siadałem do stołu, to myślałem, że będzie w porządku. Nie czułem się dzisiaj aż tak źle, jak się czułem za ostatnie kilka dni, ale w tym momencie czuję takie pierwsze uderzenie gorąca i jak mi po prostu ta moja temperatura wzrasta. Ale okej, jestem uparty, zrobię ten film na niedzielę tak czy siak, więc mam nadzieję, że to się udało i że go oglądacie. Mam parę produktów do przetestowania, ale z racji mojego stanu i z racji z tego, że ja czuję, że się zaczynam pocić na czole, nie będziemy robić testu trwałościowego, ale tak czy siak, chciałem z wami przez chwilkę posiedzieć, pogadać. Wybaczcie mi, jeżeli będę ciągnąć nosem, postaram się tego jak najwięcej powycinać. Też wybaczcie, że mówię przez nos, ale dzisiaj mamy tak, do zabawy glowing powder, mgła pudrowa z Paese. To nie jest nowy produkt z tego co wiem, to już kiedyś w marce istniało w innej wersji, teraz mamy trzy kolory. No i ja sobie będę chętnie chciał zobaczyć, jak one się będą sprawdzały na mnie, bo na ręku ten produkt wydaje się być bardzo ciekawy. Mam najpiękniejszy tint do ust, jaki chyba kiedykolwiek miałem. Zaraz Wam to też pokażę. I mam 6 z 10 pędzelków z Kobo Professional, także je też zobaczymy w akcji. No i co? Myślę, że przechodzimy do dzieła. No i właśnie od tej mgły pudrowej myślę, że zaczniemy. Ja na twarzy mam już podkład, korektor, także bazę mam przygotowaną. Mamy trzy odcienie. Zaraz Wam pokażę, jak się one prezentują. Zastanowimy się, jaki dla siebie będę mógł dzisiaj wybrać. No i ogólnie nie wiem do końca, jak jeszcze go użyjemy. Nie setowałem twarzy właśnie po to, żeby móc zasetować połowę twarzy tym pudrem, jako właśnie pudrem takim wykończeniowym. Natomiast tutaj na ulotce możemy zobaczyć, że producent mówi, że możemy użyć tego jako właśnie czekajcie, z tej strony. <laughs> Wykończeniowego pudru, rozświetlacza i właśnie jako bronzera użyć tego najciemniejszego odcienia, bo kolory prezentują się w ten sposób. Pokazywałem już je zresztą na Instagramie i można było zobaczyć, że one w ogóle mają taką ładną satynową taflę. Tu jest ten najjaśniejszy, ciemniejszy i ten średni. Sorry, że tak nie trafiam, ale mam w podglądzie odbicie lustrzane ustawione, więc nie tam ręka mi leci, gdzie powinna. No ale nic. Także połowę twarzy utrwalę normalnie pudrem i weźmy sobie taki w miarę matowy puder, czyli że ten z makijażu na zawsze. Zobaczymy, jak ten puder będzie wyglądać jako wykończenie na tym pudrze. No nie wiem, jakoś pokombinujemy. Natomiast złapię może w takim razie też za pędzelek z Kobo, ten taki do pudru, ten największy. Powiem Wam, że jeszcze w zestawie, poza tymi, którymi będziemy używać, dostałem trzy pędzelki do oczu. Jeden taki, taką wiecie, nie wiem jak to nazwać, igiełkę do eyelinera, która jest trochę dla mnie moim zdaniem za gruba. Taką tradycyjną, krótką kuleczkę, jest bardzo w porządku, ale najbardziej z tych wszystkich pędzli spodobał mi się o ten tutaj.
To jest taka niby języczek, ale puchaty i on był bardzo, bardzo uniwersalny przy makijażu, bo tych do oczu już próbowałem i on jest akurat tym rodzajem pędzla, który ja sobie do kufra wrzucę. Dość dobrze nabiera na siebie pędzle i nie wiem, co chciałem jeszcze powiedzieć, ale nim mi się najlepiej pracowało z tych wszystkich pędzli i jest najbardziej wyjątkowy w kształcie, mimo że niby nie jest, ale jest. Także gdybym miał Wam polecić któryś z tych do oczu, to byłby to 01, reszta dla mnie jakoś bardzo wyjątkowa nie jest. Natomiast kwestią jeszcze, którą chciałem Wam wspomnieć, to to, że te pędzle syntetyczne są bardzo, bardzo miękkie. Nie tak bardzo miękkie jak ten ostatni pędzel, który testowałem z Makeup by Mario, z Makeup by Ariel w współpracy z Morphe, ale też są bardzo, bardzo, bardzo miękkie. Także złapię sobie za odrobinę tego pudru i zasetujemy sobie połowę twarzy. Może tą, która się trochę mniej pozbierała za czas mojego gadania, czyli że tą. Ja zaprawdę nie lubię aż tak może dużych pędzli, ale ten w sumie jest bardzo przyjemny, także nie jest źle. Jeżeli lubicie duże pędzle, myślę, że ten Wam się może spodobać, zwłaszcza jeżeli jesteście po stronie cruelty free i tylko i wyłącznie syntetyczne pędzle wchodzą w grę. Te są już w pierwszym wrażeniu były przyjemne i teraz jak używam na twarzy, to też mi się podobają. No więc dobrze, część twarzy jest mat, część twarzy jest glow i chyba złapię sobie najpierw za ten najjaśniejszy odcień, czyli że kolorek numer 11 Light Beige i zobaczę, jak on będzie wyglądać w postaci rozświetlacza. Swoją drogą, jeszcze jedna rzecz. Jestem ciekaw, jak się on porównuje do rozświetlacza z AA. Czy one są do siebie podobne, bo ten rozświetlacz tutaj też jest taki bardzo, bardzo satynowy i jestem ciekaw, czy one między sobą się będą mocno różnić. Tak więc tutaj będzie swatch z AA i tutaj będzie swatch z tego pudru. Dobra, AA jest troszkę bardziej odbijające światło, ale ten puder, ta mgła pudrowa nie jest wcale daleko za tym rozświetlaczem, chociaż jest bardziej taka przygaszona, więc zobaczymy, jak się to będzie nadawało właśnie w postaci najpierw rozświetlacza. Złapię za pędzelek do rozświetlacza, highlighter brush i zobaczmy, jak ten najjaśniejszy bardzo ładnie się nabiera i sporo swoją drogą, także zobaczymy, jak on będzie wyglądać na twarzy jako taki delikatny rozświetlacz. Nie wiem, czy to widzicie, ale moim zdaniem to wygląda całkiem, całkiem przyzwoicie. W sensie daje takie intensywne, ale w sensie intensywne jak na takie delikatne glow, jakie to może zapewnić, ale to glow jest takie całkiem mocne moim zdaniem. Nie wiem, czy ja bym osobiście zaaplikował to gdzieś więcej na twarz. Oczywiście dzisiaj to zrobię, bo i tak nigdzie nie wychodzę, ale no, ładnie to wygląda jako rozświetlacz. Jak będę potrzebować gdzieś, wiecie, na jakiejś sesji albo gdzieś faktycznie kogoś mocno zapudruję i żeby przywrócić trochę więcej blasku do skóry z powrotem, chyba te pudry mogę polubić. Na razie mi się to bardzo podoba, chociaż wydaje mi się też, że ten kolor dla mnie jest trochę jasny, więc łapię sobie za kolor numer 12 i przyjadę się takim właśnie tym dużym pędzlem po reszcie twarzy i zobaczę, jak mi ten puder Nabiera się bardzo dużo. Pozbędę się nadmiaru. Zobaczę, jak on będzie wyglądać teraz właśnie nałożony na puder. Tak, okej, nie. Na twarzy mi się nie podoba niestety tak całościowo. Jako taki bardzo delikatny, pozbyłam się nadmiaru, jako taki bardzo delikatny puder rozświetlający, czy mega satynowy, lekki rozświetlacz bez drobinek, jestem na tak. Ale tutaj w środkowej części twarzy na pewno nie. Boki twarzy przy tym wyglądają dość korzystnie. Czoło też widzę, że nie najgorzej, ale tutaj nos i policzek dla mnie na nie. Myślę, że na nagraniu tego tak bardzo nie widać, ale po prostu wszystkie pory, które tutaj jeszcze nawet pod nieprzypudrowanym podkładem są wygładzone, tutaj wyszły na wierzch, a po zapudrowaniu ich w ogóle nie było widać. I z kolei ten kolor też mnie troszkę przyciemnia, także bardziej jako rozświetlacz widzę ten produkt w moim własnym użytku. Zmieszam jeszcze ten średni i najjaśniejszy kolor tym pędzelkiem od rozświetlacza i sobie dosłownie zobaczę, jak one będą wyglądały pod oczami, bo czasami pod oczami robi się sucho, więc może tutaj będą błyszczeć, bo wiem, że sporo wizażystów bardzo lubiło tą oryginalną formułę i właśnie używało ją na przykład pod oczami, żeby było tak świetliście i glowy, ale ja tego nigdy nie przetestowałem, ale powiem wam, że chyba nie wiem, czy chyba nie jestem przekonany do tego jakoś bardzo, pomimo że ta skóra wygląda na bardziej nawilżoną, to jednak widać tą taką perłę trochę na skórze i podkreśla teksturę, więc jeżeli macie teksturę, tak jak ja, nieduże pory, ale mam pory i linie pod oczami, to ten glow wydobywa je na wierzch, jakby z tej strony ta skóra wygląda dużo bardziej gładko. Także dla mnie ten produkt jest raczej takim pudrem wykończeniowym na boki twarzy, jeżeli chcę przywrócić trochę glow. Może, żeby mi dać takie satynowe glow na ciele, też się nada. I jako taki bardzo, bardzo delikatny rozświetlacz. Wtedy jak najbardziej na tak. Natomiast dla mnie jako puder wykończeniowy, ani tym bardziej sytujący, absolutnie, absolutnie nie. Nie na mojej skórze przynajmniej. Także pozbędę się <laughs> nadmiaru i zasytuję twarz tylko i wyłącznie właśnie tym pudrem z makijażu na zawsze po drugiej stronie i przejdziemy do czego? Do balsamu, bo Wam chcę go bardzo pokazać, bo to jest tak ładne ten tint do ust, że jestem zakochany. Powiem Wam ogólnie, że też ten poziom glow w tym pudrze przybija to, jak glowy na mnie wygląda ten puder z Laura Mercier, więc jak szukacie naprawdę pudru, który da Wam glow, no to jest dość mocne. Złapię go sobie jeszcze raz z powrotem, tym razem właśnie w tym odcieniu 12, już jako tylko i wyłącznie rozświetlacz, skoro go mamy z drugiej strony. W sumie wykorzystam to lusterko. A ten z kolei już mnie przyciemnia jako rozświetlacz. Do jasnej, ciasnej. No ten kolor lepiej wypadał, 11 jako rozświetlacz, ale był dla mnie trochę przyjasny. No takie nie do końca moje są te odcienie. Zmieszam je sobie razem, może to mi się będzie bardziej podobało jako rozświetlacz.
Jest okej, jest okej, ale myślę, że wy też może możecie zobaczyć taką teksturę na skórze. Nie mam pojęcia. No nic. Nie wiem, co się dzieje z moją twarzą. Teraz przyjechałem, mam wrażenie, że wszystko pociemniało. Nieważne, złapię sobie jeszcze za pędzelek swoją drogą ostatni do wykorzystania, ten z Kobo oczywiście. Użyję sobie trochę różu, takiego najbardziej przygaszonego z tych, które mam przed sobą. Bardzo dużo też się go nabiera, ale zobaczymy, jak się rozkłada na twarzy, bo testuję tę formułę po raz pierwszy. Ta formuła swoją drogą też jest taka troszkę matowa, ale nie w 100%, więc powinna się ładnie tutaj wgrać i zdrowo wyglądać. Dobra, wezmę sobie taką większą ilość, bo strzepana wcale się ładnie nie nakłada. Bardzo ładnie się blenduje. I tak delikatnie. Bałem się, że po tej ilości, którą widać na pędzlu, nie wiem, czy wy jesteście w stanie zobaczyć na czarnym pędzelku, bałem się, że to będzie fest za mocne od razu, ale w sumie buduje się całkiem powoli i ładnie. Ale już jestem taki glowy na tej stronie, to mi się totalnie nie podoba, to nie jest mój vibe ani trochę. Jak wiecie albo nie wiecie, zawsze mówię mat i rozświetlenie punktowe. Taka jest moja filozofia. No dobra, i było 3-4 i już przesadziłem z tym różem. Już pomijając to... Dobra, dołożę więcej, czemu nie? Już pomijając to, że pod spodem moja skóra była dość zaróżowiona, zanim nie nałożyłem podkładu, to jeszcze dodatkowo z tym tutaj gagatkiem, ale podoba mi się. Podoba mi się i to wykończenie jest bardzo ładne i czuję, jak mi się zbiera taka kropla potu na czole. Ale przeżyjemy to, bo pokazuję Wam mój ostatni ulubiony balsam i kończymy ten odcinek i ja lecę to wszystko zmyć i położyć się do łóżka i wziąć sobie trochę polopiryny. Polopiryny? Nie. Co się bierze? Nieważne. Jakiś lek na wiecie, na gorączkę. W każdym razie w internecie widziałem filmik u takiej dziewczyny, która robi bardzo, bardzo ładne nagrania kosmetyków z góry. Jakby aparat patrzy z góry prosto na stół i ona właśnie w ten sposób pokazuje kosmetyki, nie pokazuje swojej twarzy. Ja swoją drogą też zamówiłem sobie ostatnio sprzęt do takiego nagrywania. Będę próbować, żeby przebitki też robić w ten sposób. Także zobaczymy, czy mi się uda. W każdym razie pokazywała porównanie do balsamu z Clinique różnych innych tintów, bo podobno ten balsam tutaj jest hitem. Później jak sobie zamówiłem ten balsam, to jeszcze się okazało, że to był hit, ale na TikToku jakieś pół roku temu i dlatego ludzie za tym produktem szaleją. A tak ogólnie to jeszcze się dowiedziałem, że to jest produkt mega stary, którego nawet używały nasze mamy. To jest Clinique Almost Lipstick, czyli że praktycznie szminka w odcieniu 06 Black Honey i chyba tylko ten i tylko i wyłącznie odcień istnieje. Może kiedyś było ich więcej, aktualnie jest tylko ten. On jest w takiej cienkiej tubie, ja go już testowałem, i ma właśnie taki czarno-brązowy odcień w sztyfcie. Natomiast na ustach on jest tak bardzo delikatnie napigmentowany i nadaje w tak ładny sposób, dosłownie minimalną ilość koloru, że to wygląda przecudownie. Zaraz wam pokażę na jednej stronie.
I trochę nawilża. Niewystarczająco dobrze, ale trochę nawilża. Dobra, tu możecie zobaczyć jedno pociągnięcie. Wygląda mega naturalnie. Jeszcze sobie go tak doprowadzę do granic ust. Mega naturalnie i właściwie faktycznie ulepsza ten kolor. Teraz widać, że moje usta są bardziej, wiecie, tutaj do granic dojechane niż normalnie. Wiadomo, troszeczkę tutaj na górnej wardze mi podkładu się dostało na nie, ale dolna jest praktycznie czysta. I widzicie, że ona w tym miejscu się robi takie jakby jaśniejsza niż środek. Ten środek u mnie jest naturalnie ciemniejszy niż końce. I przy jednym pociągnięciu to dodaje takiego pięknego koloru, nie za dużo błysku, to wygląda tak naturalnie. Można sobie zawsze odklepać, po prostu jestem w tym produkcie zakochany. Jest super. Na razie jest dostępny na stronie. Byłem w sklepie Clinique'a, w takim oficjalnym, bo ani na Sephorach, ani nigdzie indziej się nie da go dostać. Widziałem go właśnie tylko i wyłącznie na stronie Clinique. Poleciałem do Złotych Tarasów, żeby się zapytać, czy mają go stacjonarnie, bo nie chciałem się zamawiać i płacić za przesyłkę. Powiedzieli, że nie i powiedzieli, zapytałem, aha, no to bo jest na stronie. Ona powiedziała, stary, to jak jest na stronie, bierz jak najszybciej, bo to bardzo szybko znika. Nie wiem, czy to jest nadal dostępne, nie wiem, czy to jest nadal hitem, ale podobno się sprzedaje jak gorące bułeczki. Także od razu jak mi to powiedziała, poleciałem, zamówiłem, na szczęście było i jestem zakochany. Dla osób ciekawych, bo możecie wiedzieć, że mam jeszcze trzy inne produkty właśnie takich tego rodzaju tintów do ust, no bo ja na szminek na sobie nie używam, ale mogliście już w poprzednich odcinkach znać Dior Lip Glow, Charlotte Tilbury Tinted Love i ten gagatek z Givenchy. I pokażę Wam po prostu na nadgarstku, zanim zakończymy porównania tego koloru do właśnie tych omawianych przed chwilką kogo? Innych balsamów koloryzujących. No więc jeżeli chodzi o ten balsam, można go podbudować, jak widzicie, dość mocno, jak się postaramy. I on ma odcień taki brązowo-bordowy na mnie. On podobno wygląda zupełnie inaczej na wszystkich innych osobach, także może na Was wyglądać inaczej niż na mnie, ale na mnie wygląda tak bordowawo, brązowawo i na ustach moim zdaniem wypada przepięknie. Ten balsam, który się nazywa Rouge Interdit Vinyl w odcieniu 16 Noir Revelator, który jest też takim praktycznie czarnym produktem w środku. Myślałem, że to będzie coś fajnego, jak kupowałem, ale niestety nie jest, dlatego że jego odcień jest taki sinawo-szarawy. Też daje bardzo mało pigmentu, co mi się podoba, ale niestety na ustach on wygląda, jakby się wyszło właśnie, wiecie, z jeziora zamarzniętego i po prostu miało się umrzeć na hipochondrię. Dobrze powiedziałem? Nie. Nie. Hipotermię? Boże, ale pokręciłem. Never mind, sorry. Lip Glow z kolei też jest balsamem praktycznie bez żadnego koloru, natomiast on jest bardzo, bardzo różowy. On potrzebuje sekundki, żeby się ze skórą jakby zgrzać i za chwilę widzicie, coraz bardziej różowy odcień wychodzi. To mi się nawet podoba, ale nie do końca lubię taki odcień na sobie.
I mój poprzedni właśnie ulubieniec, czyli że Tinted Love, którego też można używać na policzkach. To jest produkt bardzo ładny, nadal go bardzo, bardzo lubię. Natomiast ten kolor tutaj konkretnie jest taki bardzo czerwony. To jest odcień swoją drogą Tripping on Love i on jest już taki bardziej żywo, rudawo-czerwony. Coś takiego. No i on wysycha oczywiście na matowo. W porównaniu do tych poprzednich, ja też go nałożyłem większą warstwą, on potrafi być też delikatnie napigmentowany na ustach niż tutaj na dłoni. Zastanawiam się, czy nie poszukam może innych odcieni właśnie z tego Tinted Love na Charlotte Tilbury, bo to jest moja ulubiona formuła z tego rodzaju. Może nie jest nawilżająca, ale jest zdecydowanie najtrwalsza i jest zdecydowanie tym właśnie rodzajem tintu takiego typowego, który się wchłania w usta, bo mniej więcej o to chodzi w tincie. Ja pamiętam, że jak ostatni raz sobie swatchowałem, to miałem ten swatch, to już dawno zniknęło, a ten miałem jeszcze na następny dzień. Także ulubiona formuła to jest ta, ale aktualnie ulubiony kolor jest ten. Także będę szukać zamiennika tego odcienia z Clinique w tym produkcie od Charlotte Tilbury. Niemniej jednak to jest o wiele bardziej nawilżające, komfortowe na ustach i wiecie, jak się zetrze, można nawet bez zastanawiania się w przeciągu dnia zaaplikować, mieć odrobinkę nawilżenia, a jak się chce, to nawet podbudować kolor, bo teraz niepotrzebnie dołożyłem drugą warstwę, no i ten odcień, myślę, jest o wiele bardziej intensywny. W każdym razie, kochani, w tym filmiku to by było na tyle. Ja czuję, jak dosłownie moja gorączka mnie próbuje zaatakować tak intensywnie, <clears throat> że muszę położyć się do łóżka. Aczkolwiek mam nadzieję, że tak czy siak spędziliście ze mną miło chwilę, bo bardzo chciałem po prostu być w tą niedzielę z wami. Nie wiem, nie chciało mi się odpuszczać tego dnia. Czułem potrzebę, żeby niczego nie przegapiać. Także z podsumowania, pędzelki są bardzo przyjemne. Bardzo przyjemne. Każdy z tych pędzelków sprawdził się w swoim zadaniu. W zależności od kształtu oczywiście myślę, że możecie polubić jeden bardziej od drugiego, ale na pewno dobra opcja z drogerii. Tak jak powiedziałem, tint z Clinique'a przepiękny, ale ten produkt jest dla mnie z Paese delikatnym rozświetlaczem, pudrem wykończeniowym na boki twarzy, natomiast na pewno nie na całość. Ale myślę, że też oni nie wszystkim to proponują, bo jeden ze sposobów, który jest opisany tutaj na tej karteczce, to właśnie, żeby go użyć jako po prostu rozświetlacza i w tym zadaniu świetnie się sprawdza, także w zależności od tego, do czego chcecie go kupować, ja bym polecał jako rozświetlacz. Swoją drogą bardzo ładne opakowanie. Okej, w tym odcinku to by było na tyle. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie dzisiaj. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Pamiętajcie o możliwości wspierania, jeżeli macie ochotę dać mi jakiś napiwek. Obiecuję, że wydam go <laughs> tylko i wyłącznie na kosmetyki. Ja się lecę kurować. Wam życzę też wszystkiego dobrego, zdrowia przede wszystkim, tak jak i sobie życzę zdrowia, tak i Wam. No i mam nadzieję, że widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!